Dzień dobry, witam Was w kolejnym tygodniu. W tym tygodniu może już nie było tak nudno jak w poprzednich, więc mój poprzedni film, kiedy ta nuda się skończy, miał sens, bo chyba ona się powoli kończy. A świadczy o tym między innymi to, że wybili w końcu świecę N F P, wybili ją do góry. Może jest to trochę niespodzianka, ale wykres nam to mówił od dłuższego czasu, więc nie powinno być tak dużych niespodzianek. Co się wydarzy w kolejnym tygodniu, postaram się zaraz Wam pokazać po przeczytaniu oświadczenia. Zaczniemy, słuchajcie, od Nasdaqa, e, od tygodniowego wykresu, dlatego że w zeszłym tygodniu zwróciłem Wam uwagę na to, że ta świeca tygodniowa może pokazywać początek korekty, dlatego że zrobiła sweep, e, previous week high. E, niestety nowy tydzień otworzył się tak naprawdę, e, gap downem, tak, bo to było zamknięcie, to jest otwarcie, po czym cały ruch został wyciągnięty, świeca została zanegowana, więc o żadnej korekcie na razie nie może być mowy. Warto może zwrócić uwagę, też pokazywałem Wam to, aha, to nie jest ten wskaźnik, dobra, za chwilę go sobie poprawimy, albo możemy od razu chyba poprawić. Jakbyśmy sobie wzięli M E dziewięć na początek, bo zwracałem uwagę na tę M E dziewięć, to zobaczcie, już na wykresie dziennym widać, że mówiłem Wam o tym w zeszłym tygodniu, że ona dosyć dobrze trzyma trend. Jeżeli trend jest dosyć mocny, to powinna go trzymać. Jedyny dzień taki, kiedy troszeczkę zachwiało tym trendem, to był właśnie poniedziałek, to była ta świeca otwarcia, ale to wynikało z tego gapa otwarcia właśnie, ale potem zostało wyciągnięte i jak graliście longi, to na tej M E dziewięć wystarczyło wchodzić po prostu. Można też spojrzeć na dwudziestkę. Ta dwudziestka, no to w ogóle jest od dłuższego czasu na tym dziennym wykresie w ogóle nie do złamania, więc no nie ma czym mówić, ona bardzo dobrze trzyma. No i w zasadzie się mamy tyle. Teraz co tu się dalej może wydarzyć, tak? No po pierwsze to ja bym na razie trzymał się wersji rośniemy, dopóki nie zaczniemy spadać, czy dopóki nie zanegujemy tego wykresu. I zwrócę uwagę na rzeczy typu piątek ostatni, kiedy zrobiliśmy sweep P D H i zaczęliśmy wracać niżej, ale takie sytuacje już się zdarzały w tym ostatnim okresie. Tu była podobna sytuacja, tu wcześniej było mało, tu była podobna sytuacja, tu była podobna sytuacja, czyli negacja, próba negacji tych świec. No i rzeczywiście tutaj zrobili taką mniejszą korektę. Tutaj ta korekta w zasadzie to było tylko otwarcie i wyciąganie. Tutaj w zasadzie nie zrobili korekty, momentalnie wyciągnęli i tu jest to samo. Więc obawiam się, że znowu możemy się otworzyć gap downem i pojechać do góry. No ale jeżeli z kolei mieliby to zanegować i potwierdzić ten ruch w dół, no to musieliby zamknąć przede wszystkim to nowo utworzone F V G dzienne w najbliższym czasie. No i jeżeli by coś takiego się wydarzyło, to by była szansa, że ta korekta dojedzie może do M dziewięć, może to, przepraszam, to jest dwadzieścia, tak, może do M dwadzieścia. Gdyby tu dojechali, to bym jednak szukał longów mimo wszystko, no chyba że jakoś tak bardzo mocno zanegują te longi. Także taka sytuacja ogólna tutaj trochę za bardzo nie ma nawet co mówić, słuchajcie, bo się naprawdę niewiele wydarzyło, po prostu jest buy the dip permanentny.
Nic się nie dzieje. Na opcjach mamy powoli poziomy dwadzieścia cztery tysiące i wyżej pokazywane, więc naprawdę bym bardzo uważał z shortami. Ja raczej tutaj, jeżeli shortuję day tradingowo, tak jak w piątek shortowaliśmy, no ale to była strategia day tradingowa. Jak ktoś gra swingi, to naprawdę powinien skupować wszystkie dipy i czekać, nie? Dopóki to nie zostanie zanegowane oczywiście. Także tu za dużo mądrych rzeczy nie powiem. No na cztery H możecie powiedzieć, dobra, ale to jest F V G, bearish oczywiście jest. No i teraz tak, jak się utrzyma to F V G, pojawi się kolejne, prze-, przetniemy M dwadzieścia, no to rzeczywiście może być jakiś sygnał, że jest to początek spadków. Natomiast naprawdę to się musi dużo wydarzyć. To będzie raczej tak, że będzie świeca displacementowa w dół, korekta, da nam wejście w shorty ewentualnie i wejdziemy w shorty. Na pewno nie ma co łapać spadających noży, bo może być tak jak tu. Bardzo duży spadek, momentalne wyciągnięcie praktycznie o kupę punktów. Natomiast jeszcze jedna rzecz, na którą chciałem zwrócić, słuchajcie, uwagę. To jest dokładnie to, że słuchajcie, są bardzo wąskie jak na Nasdaq te zakresy dnia tak naprawdę, bo zobaczcie tutaj nawet w czwartek, to jest chyba największy zakres ubiegłego tygodnia, dwadzieścia trzy tysiące, dwadzieścia trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt, nawet trzystu punktów nie byli w stanie zrobić. Średnia dla Nasdaqa jest trzysta, trzysta dwadzieścia, trzysta pięćdziesiąt za ostatnie okresy. Natomiast no, ta konsola taka rosnąca, powiedzmy, nazwijmy to tam kanał konsolidacyjny wzrostowy, jakkolwiek to zwał, on powoduje, że mamy dni o raczej wąskich zakresach. Trudno się to gra. Zobaczcie, tutaj praktycznie było po dwieście punkcików raptem, więc naprawdę się bardzo ciężko gra. Trzeba po prostu się skupiać na takich mega skutecznych strategiach, których my używamy na Discordzie. No i wtedy daje się tam te, te tysiąc, dwa tysiące dolarów wyciągnąć dziennie, ale jest to na pewno trudne granie, nie jest to takie łatwe granie, jak było tutaj, kiedy my spadaliśmy, tak. Także to było tyle, jeśli chodzi o Nasdaqa. Na razie tyle. Przechodzimy do S and P. S and P w zasadzie bardzo podobna sytuacja jak na Nasdaqu, także też tu dużo nic mądrego nie powiem więcej niż mówiłem. Znowu zanegowana świeca weekly, gdzie była próba korekty nieudana, analogiczna sytuacja tutaj, tutaj. W zasadzie to są te sytuacje. Wykres dzienny, znowu tak samo, też małe zakresy jak na Nasdaqa. W ogóle zobaczcie, my zrobiliśmy tutaj kanał. To jest świeca N F P i ta świeca została wybita tak naprawdę. Ja czekałem na to. Oczywiście to była próba wybicia dołem, to próba wybicia górą. Natomiast zwróćcie uwagę, że to jest takie wybicie mało zdecydowane, takie bardziej konsolidacyjne, więc ja się w ogóle nie zdziwię, jeżeli oni teraz zamiast iść do góry jednak, to po tej próbie korekty, tym sweepie P D H, kierunek wskazuje trochę na dół na poniedziałek. Może być tak, że się otworzy gap down i wyciągnie, oczywiście to też pokazywałem te przykłady, natomiast no, taki układ świec to jest raczej kierunek w dół. Yy, więc się nie zdziwię, jeżeli będą ze trzy świece w dół, tylko pewnie będą takie ciaśniutkie, ciaśniutkie. No jeżeli dojadą tutaj, to się pewnie odbiją. No, na razie bym naprawdę z tymi shortami bardzo, bardzo uważał, raczej day, day tradingowo, skalpowo je grał, nie swingowo na pewno, bo nie ma tutaj żadnego potwierdzenia shortów takiego swingowego, tak?
Więc tutaj też się niewiele dzieje. Także znowu, no tu dzisiaj za dużo mądrego nie powiem, dam wam jakiś bonus, zaraz spojrzymy na jakieś inne rzeczy. Jeszcze moglibyśmy spojrzeć na V WAP, słuchajcie, miesięczny to jest V WAP bodajże, jeśli się nie mylę, tak, to jest V WAP miesięczny. No tu znowu widać, że dosyć fajnie wchodzą setupy, takie <laughs> moje setupy, które ja gram bardzo często. One polegają na tym, że my gramy shorty, jeżeli wychodzimy z bandy V WAP-a, gramy shorty, nie? Tutaj graliśmy shorty, więc potencjalnie tu jest setup na shorty. Wyjście z bandy V WAP-a powinni przynajmniej do tego V WAP-a dojechać. Tutaj na longi za bardzo nie było w tej strategii wejść takich czystych, były wejścia. Tu było wejście na longa z V WAP-a, tu było wejście na longa, tu było wejście na longa, tak. To też graliśmy, no to są wejścia już na takim cztery H wykresie, tu jeszcze był short, nie? Więc tego V WAP-a przy takiej konsoli no dosyć dobrze się gra, bo gramy shorty, longi, shorty, longi, tak na zmianę, po prostu banda, banda. Więc w zasadzie tyle o tym S and P. No i zostało nam, słuchajcie, złoto. Na złocie też za dużo się nie dzieje. Od jakiegoś czasu ja zbieram longi, może na tygodniówce. No, na tygodniówce też widać, że tutaj był setup na longi. Tu było fajne wejście na tygodniówce na longi. I od tego czasu w zasadzie nie zostało to zanegowane. Cały czas wybijamy poszczególne high. Natomiast przechodząc trochę jednak na wykres dzienny, słuchajcie, no to znowu, czekajcie, może mi ta, hmm, trochę mi ta średnia przeszkadza. Może dwusetkę sobie włączę. Spójrzmy, gdzie jest dwusetka w ogóle. Aha, ja to wyłączyłem w ogóle, dobra. No, dwusetka jest daleko, więc tu jesteśmy w mocnych wzrostach. Natomiast zobaczcie, znowu też na złocie też się mocno konsolidujemy na tym dziennym wykresie. Coraz mniejsze te zakresiki ruchów. Natomiast no tu znowu raczej gramy może z cztery H nawet najczęściej. To, co Wam pokazałem na tygodniówce, to na cztery H były jakby wejścia pod te, pod te setupy, dlatego że dosyć często na złocie się wykonują takie setupy jak tutaj, tak, że jest sweep previous high tej czerwonej świecy i do góry. I tych setupów było naprawdę dużo. Tu był taki setup, tu był taki setup, tu wszystko longi można było grać, nie? Tu był troszeczkę taki zmodyfikowany, kolejny, kolejny, kolejny. W zasadzie tylko z tego setupu można grać. I analogicznie dla shortów, nie? To był setup na shorty, to był setup na shorty. Więc znowu dosyć fajnie to wygląda. To był jeszcze jeden setup na shorty, więc to wszystko ładnie powchodziło. No ale tutaj co dalej? Myślę, że dalej konsola, dopóki jakiegoś większego ruchu nie będzie, ponieważ Nasdaq jest w konsoli, złoto też się konsoliduje, nie ma powodów, nie ma migracji kapitału z jednego do drugiego, więc to wszystko stanęło niestety i wszystko stoi razem jakby, nie? Także na złocie też niewiele mogę mądrego powiedzieć dzisiaj.
W ramach bonusu chciałem Wam zwrócić uwagę na kawę, która wydaje się, że się rozpędza do jakichś takich większych wzrostów. Sezonowo podobno jedenastego lipca to był moment, kiedy powinni zacząć rosnąć i praktycznie jak w zegarku zaczęli rosnąć. Tutaj tak naprawdę to jest taka konsolidacja, gdzie odwrócili. Pokrywa się to z takim Anchored V WAP-em, który gdzieś tam sobie na jakimś starym low zaznaczyłem, więc jakby ma to miejsce jak najbardziej sens. Dodatkowo w zeszłym tygodniu przebili dwudziestkę na dziennym, która, no oczywiście oni tu już ją przebijali kilkukrotnie i to były raczej nieudane próby wzrostów. Natomiast no teraz kilka rzeczy się składa, te świece też są dosyć takie rozsądne, logiczne, rozsądne i logiczne, więc istnieje szansa, tutaj szczególnie było wejście, jeszcze na tygodniówkę możemy sobie spojrzeć, widzicie, na tygodniówce to też dosyć ładnie wygląda, też mamy tygodniowe V G, od którego się odbili, może nawet na miesięczny warto spojrzeć i na miesięcznym mamy sweep P M L A, sweep P M L A i zielona świeca. Jeżeli ta świeca się tak zamknie, to na pewno to będzie kilkutygodniowy, kilkumiesięczny wzrost do góry, więc kawę warto obserwować, warto przyjrzeć się, szukać jakichś wejść. Ja myślę, że ciągle są dobre wejścia gdzieś koło trzystu, dwustu dziewięćdziesięciu pięciu. Powinni gdzieś tu wracać, bo to nie będzie tak pionowo do góry szło. Natomiast warto szukać tych wejść sobie już swoimi strategiami i patrzeć w zasadzie, jak my do tą, w tą kawę będziemy szli. Dodatkowo jeszcze miesięczny V WAP warto spojrzeć, zobaczcie, odzyskali ten miesięczny V WAP w zasadzie jedenastego lipca właśnie i potem już był wystrzał. Więc to wszystko się spina, teraz ten V WAP jest jakby w wersji takiej trendowej, gramy od środka do bandy, czekamy po prostu aż, aż zejdą do bandy, żeby ewentualnie jakąś korektę złapać, tudzież zamknąć trade. Natomiast na razie nie ma powodu do zamykania tego trade'u. Moglibyśmy też spojrzeć na V WAP roczny, bo on dużo mówi. I tutaj będzie, pewnie będziemy cały czas powiedzicie, to jest znowu taki setup, który ja lubię grać, który potwierdza dla mnie te longi, czyli mocne wyjście z bandy V WAP rocznego, powrót do bandy V WAP rocznego, więc teraz powinni przynajmniej do tego trzystu sześćdziesięciu dojechać w ciągu kilku najbliższych miesięcy. To jest V WAP roczny, więc to się nie odbywa tak bardzo szybko. Natomiast myślę, że do końca roku te trzysta sześćdziesiąt, czterysta jest potencjalnie możliwe. I to, to by była kawa. No i ostatnia rzecz na dzisiaj to jest, słuchajcie, cukier, kolejny bardzo ładny setup na longi po takich długich spadkach, w zasadzie prawie, że od kiedy to było tam od kwietnia. Tutaj wyszliśmy z bandy V WAP-u, dosyć długo przebywaliśmy poza tą bandą, to był trend oczywiście. Natomiast po pierwsze tu zrobiliśmy B P R A i weszliśmy do bandy V WAP-u. Jak weszliśmy do bandy V WAP-u, to dla mnie jest sens ryzykować tutaj longi. No i oczywiście przebiliśmy też M dwadzieścia, co dodatkowo potwierdza to, więc teraz liczę ewentualnie tutaj na jakieś dodatkowe wejścia i znowu ruch do tego osiemnaście pięć, może do dwudziestu gdzieś tam do końca roku. Natomiast ten cukier wygląda, że też jest to jakieś takie odwrócenie już takie bardziej stałe, nie?
Gdybyście szukali analogii, no to tu był podobny setup. Do V WAP-u zrobili, tak jak mówię, tu potem nie było. Tu był podobny setup na shorty, zrobili do V WAP-u i niżej. To są bardzo podobne setupy, takie moje, które ja gram dosyć intensywnie. To na dzisiaj byłoby tyle. Słuchajcie, mam nadzieję, że interesujący materiał. Do usłyszenia za tydzień.